Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest ostatni przed moim urlopem program Sprawki Okiem Katolika, wycieczka po globie. Zanim udamy się w osiem wybranych przez nas miejsc, w których według Sprawek Okiem Katolika wydarzyło się coś interesującego, chciałbym powiedzieć, że w trakcie mojego urlopu podcast będzie cały czas nadawany. Jeszcze jutrzejszy prowadzę ja, natomiast kto poprowadzi podcast od środy przez kilka dni, to będzie niespodzianka. Chciałbym też ogłosić, że kolejna msza święta w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich osób, które wspierają finansowo rozwój tego programu, została zaplanowana na dzień dwudziestego czwartego września. To będzie msza święta tradycyjna. To dzięki naszym patronom cała ta praca mogła się rozwinąć. Na przykład w jutrzejszym podcaście nie usłyszycie reklam. To jest, według mnie już teraz tak myślę, to jest loteria. Czyli w momencie, w którym wgrywa się odcinek, YouTube przez moment pisze, że jest weryfikacja treści, po czym werdykt, ale dosyć szybko. Ten odcinek nie nadaje się do zarabiania, a ten się nadaje. Albo jest to naprawdę jakiś taki bardzo wyszukany algorytm po słowach, albo, co podejrzewam, jest to losowo. Dany kanał dostaje powiedzmy taką flagę, że to jest powiedzmy kanał nie do końca po linii przyjaciół tam z szefostwa YouTube'a i ten kanał może zarabiać czasami. Więc programy wideo tutaj nigdy nie zarabiają, a podcasty czasami. Często są reklamy, ale na przykład jutro nie będzie. W zeszłym tygodniu chyba dwa odcinki były zdemonetyzowane. Po to całe te, po co całe to stękanie? Ponieważ naprawdę chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają finansowo ten program i jeżeli jest ktoś jeszcze, kto chciałby do nich dołączyć, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. I ostatnia sprawa, zachęcam do obejrzenia filmu Sobór Watykański drugi, Geneza. Rewolucja w Kościele, część pierwsza. To jest odcinek pierwszy z całej serii, która nastąpi. Trwa dziewiętnaście minut, więc tych z Was, którzy jeszcze go nie obejrzeli, szczerze zachęcam. Po tym filmie pokaże się miniatura. Jak się w nią kliknie, to będzie można obejrzeć właśnie tamten film. Myślę, że tyle tytułem trochę przydługawego wstępu. Teraz zapraszam Was na naszą cotygodniową wycieczkę po globie. Szkocja. Wyścig elity mężczyzn podczas dziewięćdziesiątych szóstych Mistrzostw Świata w kolarstwie szosowym został zatrzymany na blisko godzinę. Po tym jak dzielni ekoterroryści zablokowali przejazd w okolicy Carron Valley nieopodal Glasgow. Do zdarzenia doszło szóstego sierpnia po godzinie dwunastej. Po osiemdziesięciu kilometrach wyścig został zatrzymany z powodu obecności na trasie aktywistów z organizacji This is Rigged, czyli to jest ustawione. Klimatyści protestowali przeciwko petrochemicznemu przedsiębiorstwu Ineos. W ich oświadczeniu czytamy: fakt, że firmie Ineos pozwolono sponsorować drużynę biorącą udział w wyścigu wokół Campsie Fells, które w zeszłym miesiącu strawiły pożary, jest hańbą i obrazą zarówno społeczności rowerowej, jak i mieszkańców Szkocji. Innym powodem protestu jest dyskryminujące ich zdaniem traktowanie transseksualistów przez Międzynarodową Unię Kolarską.
Pięć osób zostało aresztowanych. Protestujący przykleili się do podłoża, dlatego policja usunęła ich z trasy dopiero po pięćdziesięciu minutach. Myślałby człowiek, że kto jak kto, ale rowerzyści nie powinni przeszkadzać ekologom. Musimy się, jak widać, jeszcze wiele nauczyć. Portugalia.
Dai-me um empate. Um empate entre o Galatasaray e o Trabzonspor. Tra, o Trabzon... dois dois. Obrigado, senhor.
Chociaż od zakończenia Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie minęło już trochę czasu, nie milkną echa tego wydarzenia. Zapewne drodzy widzowie pamiętają księdza D J-a. To ksiądz Guilherme Peixoto z archidiecezji Braga. Jest on również bohaterem kampanii reklamowej portugalskiego bookmachera Betclic. Ksiądz D J pojawia się w filmie, w którym komik Fernando Rocha parodiuje papieża i modli się o szczęście w obstawianiu zakładów. Ksiądz Peixoto prosi o odpowiedzialność, umiar i osąd. Jednak w rzeczywistości jest to udawane potępienie będące parodią tradycyjnego kapłana. Ksiądz D J wyjaśnił później, że pieniądze uzyskane z nagrania reklamy kasyna zostaną w całości przeznaczone na dwie parafie. Archidiecezja Bragi nie była jednak zadowolona z udziału księdza w inicjatywie, a wikariusz generalny stwierdził, że nie wszystkie środki są uświęcane przez cele. To nie koniec. trzynastego maja roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a więc w sto piątą rocznicę rozpoczęcia objawień fatimskich, ksiądz Guilherme Peixoto wystąpił jako D J na koncercie, którego motywem była diabelska symbolika. Podczas koncertu używał dzwonka, parodiując liturgię. Stany Zjednoczone. W szesnastym odcinku programu Tucker na Twitterze gościem pana Tuckera Carlsona był kandydat w prezydenckich prawyborach z ramienia Partii Demokratycznej pan Robert F. Kennedy junior Gość przedstawił historię wojny na Ukrainie, twierdząc, że społeczeństwo było okłamywane od początku komiksowym obrazem, jaki widzimy podczas każdej wojny.
We were lied to from the beginning. You know, we have these comic book depiction that, which we see on every war. There's a bad guy who's like, uh, you know, unspeakably evil, Yes.
Mamy tu złego faceta, niewypowiedzianie złego, który planuje podbój świata lub atak terrorystyczny na Amerykę.
Who's planning world conquest or a terrorist attack on, you know, on, on America.
A my musimy być dobrymi, wejść i to powstrzymać.
And we have to be the good guys and go and, and stop it. And, you know, Ukraine, the background of the Ukraine war is much more complex than that.
Jednak pan Kennedy twierdzi, że tło wojny na Ukrainie jest znacznie bardziej złożone i dotyczy grupy ludzi znanych jako neokonserwatyści, którzy od roku dwa tysiące pierwszego mówią o umieszczeniu NATO na Ukrainie.
You know, the, the U S has been involved in concepts. I will say particularly, I say neocons since two thousand one have been talking about putting NATO in Ukraine.
Pan Kennedy przypomniał wywołany przez Stany Zjednoczone w roku dwa tysiące czternastym zamach stanu na Ukrainie, za którym stała pani Victoria Nuland z Departamentu Stanu, centrum neokonserwatywnej agendy.
Now, in nineteen the Soviet who were everything else, and he says, Is that how democracy, is that democracy when Victoria Nuland picks your government?
Czy to jest demokracja, kiedy Victoria Nuland wybiera ci rząd?
Well, that's, that's the, the point is U S A I D doesn't really do, and the C I A don't do democracy.
C I A nie uprawia demokracji. C I A w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem obaliła osiemdziesiąt trzy rządy.
Now, the C I A has overthrown, I think, eighty-three governments between nineteen forty-seven and nineteen ninety-seven. That's a third of the government.
Ponownie Stany Zjednoczone.
That was me for homecoming my freshman year of high school.
Pani Danny Wakefield trzy lata temu poddała się kuracji hormonalnej oraz obcięła sobie piersi. W trakcie tak zwanej tranzycji zaszła w ciążę. Do poczęcia doszło podczas przygodnego aktu seksualnego, a ojcem córki został anonimowy mężczyzna.
Danny, why would you transition genders only to get pregnant and have a baby? This is one of the most commonly asked.
Konto pochodzącej z Seattle pani Wakefield śledzi na Instagramie ponad sto piętnaście tysięcy osób. Jak twierdzi, to, że nie czuje się kobietą, nie jest jednoznaczne z tym, że nie może korzystać z narządów, z którymi przyszła na świat. Urodziłem się z macicą i świat powiedział, że jestem dziewczynką, ale nią nie jestem. Mam układ rozrodczy, który pozwala mi nosić i urodzić dziecko, więc to właśnie zrobiłem. Transmężczyźni i osoby niebinarne również rodzą dzieci. Pani Wakefield ubolewa nad zacofaniem części personelu medycznego. Wielu medyków niestety nie jest przygotowanych do opieki nad takimi pacjentami jak ja. Nie potrafią zaspokoić moich potrzeb. Pewnego razu półtorej godziny spędziłem na tłumaczeniu personelowi, że nie kłamię, nie udaję i naprawdę jestem w ciąży, zanim uzyskałem pomoc.
It just made me really,
I ponownie Stany Zjednoczone. Pan Bradley Cooper, reżyser i odtwórca głównej roli w filmie Maestro, biografii kompozytora Leonarda Bernsteina, znalazł się w ogniu krytyki. Powodem jest sztuczny nos, który został doczepiony, by pan Bradley mógł zagrać żydowskiego artystę. Żydowska aktorka pani Tracy Ann Oberman, znana z serialu Doctor Who, stwierdziła: jeśli Bradley Cooper jest w stanie zagrać człowieka słonia bez żadnej protezy, powinien móc zagrać Żyda bez żadnej protezy, zwłaszcza bez żydowskiego nosa. Jeśli musi nosić sztuczny nos, jest to dla mnie i wielu innych odpowiednik czarnej lub żółtej twarzy. Internauci skrytykowali także obsadzenie Goja w roli Żyda. Nadal wolałabym, żeby dali przynajmniej żydowskim aktorom szansę na przesłuchanie, zanim automatycznie obsadzą kogoś bardziej znanego. Natomiast rodzina pana Bernsteina broni pana Coopera. Serce nam pęka, gdy widzimy jakiekolwiek fałszywe interpretacje. To prawda, że Leonard Bernstein miał ładny, duży nos. Bradley zdecydował się na makijaż, aby podkreślić swoje podobieństwo. I nie przeszkadza nam to. Jesteśmy też pewni, że naszemu tacie też by to odpowiadało.
Pakistan. W roku dwa tysiące pierwszym Komitet do Spraw Dialogu z Religiami Niechrześcijańskimi, wchodzący w skład Rady do Spraw Dialogu Międzyreligijnego Konferencji Episkopatu Polski, ustanowił dwudziestego szóstego stycznia Dniem Islamu w Kościele Katolickim w Polsce. Przewodniczący komitetu uczestniczy w pracach Rady Wspólnej Katolików i Muzułmanów, podobno jedynej takiej organizacji na świecie. Jak jednak pokazuje nagranie z Pakistanu, współpraca katolików i muzułmanów również i tam układa się na najwyższym poziomie. Co więcej, muzułmanie obchodzą Dzień Katolicyzmu w islamie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Polska. Inicjatywa Dzikie Karpaty, jak pisze sama o sobie, jest oddolnym ruchem obywatelskim, ubiegającym się o lepszą ochronę Puszczy Karpackiej. Na stronie internetowej inicjatywy można przeczytać: dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w związku z dramatycznie pogarszającą się sytuacją na terenie projektowanego Turnickiego Parku Narodowego na Pogórzu Przemyskim rozpoczęliśmy pokojowy protest leśny. Blokada dróg zrywkowych prowadzących do siedmiu wydzieleń zagrożonych największymi wycinkami trwa nieprzerwanie do dziś. W lipcu członkowie inicjatywy zamieścili na Facebooku nagranie z jednej z takich blokad wraz z mrożącym krew w żyłach opisem. Dziś próbowaliśmy zatrzymać ciągnik zrywkowy, aby uniemożliwić dalsze niszczenie wydzielenia sto osiemdziesiąt A, innego fragmentu Turnickiego Parku Narodowego, który jest dewastowany przez lasy państwowe. Niestety kierujący pojazdem nie zważał na przebywających na trasie jego przejazdu ludzi. Cudem uniknięto tragedii. Pod filmem można przeczytać komentarz pewnego internauty, który napisał: pchacie się chłopu pod traktor i piszecie, że mały krok od tragedii. Śmiech na sali. Komentarz ten zyskał blisko pięć tysięcy polubień. Ponownie Polska.
Na facebookowej stronie parafii Trójcy Przenajświętszej w Łodzi można było ujrzeć następujący wpis. Na dzisiejszej mszy świętej odwiedził dzieci przyjazny Lisek Chytrusek. Wpis długo nie powisiał. Został po krótkim czasie zdjęty przez administrację profilu. Nie do końca wiadomo, co księża organizujący tego typu atrakcje dla dzieci chcą osiągnąć. Jeśli celem ma być przyciąganie dzieci do kościoła, spieszymy zapewnić drogich księży tej parafii, że poza świątyniami dzieci mają dużo lepsze atrakcje. Celem istnienia takich świątyń jest sprawowanie kultu Bożego oraz uświęcanie dusz przez sakramenty. Próba dostarczania rozrywki w kościele oczywiście sama w sobie jest już tragicznym nieporozumieniem. I już to samo w sobie spowoduje odejście ludzi od kościoła, również młodych. Dlatego zespół Sprawek Okiem Katolika nie wie, czy to nawet nie lepiej, gdy rozrywka ta jest tak infantylna i żenująca, jak w tym przypadku. I to na dzisiaj wszystko w naszej cotygodniowej wycieczce po globie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli chcecie pomóc temu materiałowi, to dajcie proszę łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie komentarz. Jeżeli macie chęć, to jestem ciekaw Waszej opinii na temat pierwszej sprawki. Tam chodziło o tych ekologów dzielnych, którzy przerwali wyścig kolarski. Natomiast nie wiem, czy zwróciliście uwagę, oni jednym tchem jakby z hasłami o obronie klimatu wykrzykują już teraz hasła o transseksualistach. I kiedyś było inaczej. Kiedyś te ruchy, wszystkie lewicowe, oczywiście wszystkie z jednego worka, ale udawały, że są osobno. Klimatu bronimy tutaj, tutaj bronimy powiedzmy tam ideologii gender i wszystkich biednych, uciśnionych osób spod znaku tęczy, a tam powiedzmy prawa do aborcji. I po pewnym czasie to się zaczęło wszystko jakby w jeden worek wrzucać i nie jestem w stanie jakby do tej pory stwierdzić, czy to jest w wyniku popłochu, że już, już się spieszą i dlatego jest to tak trochę niestaranne, bo kiedyś jak się powiedziało komuś, że to jest wszystko to samo, wiesz, jak się tam troszczysz o planetę, to jest to dokładnie ta sama linia ideologiczna, co troska o powiedzmy tam osoby tęczowe. I wtedy ktoś się pukał w czoło, no jak ty łączysz, to są zupełnie inne zagadnienia. Teraz już nawet tamta strona nie udaje, wrzuca to wszystko do jednego worka i jednym tchem jakby na marszach równości się mówi o aborcji, na marszach pro-choice się pojawiają flagi tęczowe, a tutaj aktywiści klimatyczni mówią, że trzeba bronić osób transseksualnych. Czy to wynika według was z popłochu, czy wręcz przeciwnie, z pewności już zwycięstwa, że już nawet nie ma się co kryć, Po co jeszcze zachowywać jakiekolwiek pozory? Jestem ciekaw waszej opinii. Bardzo, bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że usłyszymy się w jutrzejszym podcaście i że usłyszycie się z prowadzącym niespodzianką, który będzie od środy. Tymczasem życzę wam błogosławionego wieczoru i całego tygodnia. A ja niedługo udaję się na pierwszy od dawna tygodniowy urlop. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i dzięki za twój czas. Zostań z Panem Bogiem.